Osteoporoza to cichy złodziej kości. Złodziej, który zabiera uwapnienie kości, powodując ich osłabienie struktury i tym samym zdolności biomechanicznych do wytrzymywania naturalnych obciążeń kręgosłupa. Najczęstszą przyczyną osteoporozy jest wiek. Po 60 czy 70 roku życia. Osteoporoza może również występować u osób młodszych, szczególnie z zaburzeniami hormonalnymi, czy też przewlekle przyjmującymi leki sterydowe, na przykład w przebiegu chorób płuc. Najczęstszą dolegliwością osteoporozy jest ból kręgosłupa. W przypadku zaawansowanej osteoporozy może dochodzić do złamań patologicznych kręgosłupa, najczęściej w odcinku piersiowym i lędźwiowym. W przypadku dużych dolegliwości bólowych, objawów korzeniowych, czyli promieniowania bólu do kończyn, konieczne jest wykonanie badań obrazowych, rezonansu magnetycznego kręgosłupa, tomografii komputerowej kręgosłupa i konsultacji z chirurgiem kręgosłupa.